Cześć! W pierwszym etapie zadania, w takim odcinku ogólnodostępnym, będziemy liczyli długość ramion trójkąta, natomiast w drugim etapie, w odcinku bonusowym, policzymy promień okręgu opisanego na tym trójkącie. Zacznijmy więc od rysunku. Potrzebuję narysować trójkąt równoramienny. Niech to będzie, załóżmy, trójkąt równoramienny ostrokątny. Bezpośrednio z polecenia nie wynika, jaki to jest trójkąt, więc możesz też narysować rozwartokątny. No i teraz tak, możemy zapisać, że długość podstawy wynosi 28 i 4/17. No na pewno ten ułamek ma jakieś znaczenie, ktoś już to wcześniej policzył, więc pewnie jakieś ładne wyniki mogą później nam wychodzić, zobaczymy. Taka jest podstawa tego trójkąta, to od razu sobie jeszcze zaznaczę wierzchołki. Dobra. Środek okręgu opisanego na tym trójkącie leży w odległości 8 od ramion. Środek, dobra, to jak znaleźć ten środek? Pamiętajmy, że środki okręgów opisanych na trójkątach znajdujemy, wrysowując w tych trójkątach symetralne boków, ale w trójkącie równoramiennym ostrokątnym taki środek znajdziemy zawsze na wysokości, którą prowadzimy do podstawy. I w trójkącie równobocznym też tak jest. I już pokażę Ci, gdzie ten środek będzie. No, załóżmy mniej więcej w tym miejscu, może troszeczkę wyżej zaryzykuję. I teraz o taką grubszą linią poprowadzę tutaj odcinek. To jest jeden promień, zawsze promienie prowadzimy do wierzchołków. No i tutaj sobie zaznaczę dużą literkę R, tutaj też i tutaj też. A środek okręgu oznaczę dużą literką S. I teraz jeszcze raz, ten środek leży w odległości 8 od ramion, czyli to jest ten odcinek. Dołożę tutaj punkt E i może jeszcze w tym miejscu, gdzie rysowaliśmy wysokość, zaznaczę punkcik D. Dobrze, jak policzyć długość ramion tego trójkąta? Patrząc na odpowiednie trójkąty, moglibyśmy tutaj w rozwiązaniu zastosować podobieństwo trójkątów. Dopiszę tutaj jeszcze tylko tą ósemkę.
Jak znaleźć trójkąty podobne? Zobacz, wprowadzę kąt alfa w trójkącie SEC. Zauważ, że ten kąt jest wspólnym kątem dla trójkąta DBC. I żeby łatwiej nam było się porozumieć, to ja jeszcze tutaj dodatkowo zaznaczę o ten trójkąt takim kolorem, a drugi trójkąt, na który musimy zwrócić uwagę, o takim kolorem zaznaczę, kolorem zielonym. No i zapiszmy, że trójkąt SEC jest podobny do trójkąta DBC. Dopiszemy jeszcze, z jakiej cechy korzystamy. Z cechy kąt, kąt, kąt. Widzimy, że oba trójkąty mają kąt wspólny. Jest to kąt alfa, nie ma tutaj wątpliwości, że są to trójkąty podobne. Chcąc policzyć długość ramion trójkąta ABC, musielibyśmy, no właśnie, jak tutaj potraktować ten trójkąt, żeby wyznaczyć ten odcinek. Długości promienia nie znamy, niestety. Dlaczego o niej tutaj wspominam? Ponieważ zauważ, że to jest przeciwprostokątna w trójkącie mniejszym, a my chcemy policzyć przeciwprostokątną w trójkącie większym, prawda? Obie przeciwprostokątne położone są przy kącie alfa. No dobra, to zróbmy tak. Trójkąt SBC to jest trójkąt równoramienny, a ten odcinek SE to jest wysokość w trójkącie równoramiennym i pamiętamy, że taka wysokość dzieli nam podstawę na odcinki równej długości, czyli my możemy wprowadzić sobie tutaj jeszcze taką pomocniczą długość odcinka. I teraz w oparciu o podobieństwo trójkątów zapiszemy następującą rzecz. Przyprostokątna leżąca naprzeciwko kąta do długości promienia lub na odwrót. Może tak zapiszmy R do ósemki. Ma się tak, jak patrzymy teraz na ten większy trójkąt, zielony. Weźmiemy przeciwprostokątną o długości 2a do przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta alfa, czyli chodzi o odcinek DB. Cała podstawa tego dużego trójkąta ma długość równą 28 i 4/17. Jeśli podzielimy tą liczbę dokładnie na pół, to otrzymamy 14,2 17. 2 17 to jest liczba mieszana. Musisz ją jeszcze zamienić na ułamek niewłaściwy, bo wtedy będzie ci się łatwiej liczyło. Więc pomnóżmy 14 razy 17, dodajmy do tego 2, to jest 240 siedemnastych.
I tutaj zapisujesz 240 siedemnastych. Dobrze, a jest liczbą niewiadomą, r też jest niewiadomą, więc no musimy tutaj jakoś z tego równania wyrzucić albo r, albo a. No to ja może skorzystam tutaj z twierdzenia Pitagorasa, patrząc na trójkąt SEC. A więc otrzymamy takie równanie: r kwadrat to się równa 8 kwadrat plus a kwadrat. To się równa 64 plus a kwadrat. Tyle jest równe r kwadrat. Czy to nam wystarczy? Czy coś musimy dalej liczyć? No zostawmy sobie taką liczbę chwilowo, ok? I teraz wróćmy do naszych proporcji. Pomnóżmy po przekątnych. Otrzymamy w ten sposób 240 siedemnastych r to się równa 16a. Podnieśmy obie strony tego równania do kwadratu, a może jeszcze pomnóżmy obie strony przez 17. Wtedy zniknie nam ułamek z tego równania, czyli otrzymamy 240r to się równa 16 razy 17. Policzmy, ile to jest. 272a w tym przypadku. No widzimy, że obie liczby moglibyśmy jeszcze podzielić przez 2. To jest 136, nawet więcej. 272 moglibyśmy podzielić przez 4. To jest 68, a jakbyśmy 272 podzielili przez 16, to jest 17. 240 podzielić na 16 to jest 15. Czyli dzielimy jeszcze obie liczby przez 16. Tutaj otrzymasz 15r, a tutaj otrzymasz 17a. Dobra. Teraz obie strony równania podnosimy do kwadratu, a zatem otrzymamy 225 r kwadrat to się równa 289 a kwadrat. Zobaczmy, 17 do kwadratu to jest tak, na pewno 289? Tak, zgadza się.
Dobra, bo już zapomniałem, co mieliśmy policzyć. Chcę wyznaczyć a, więc tutaj w miejsce r kwadrat wstawmy dokładnie to wyrażenie. Rozwiązujmy dalej. Zapiszemy 289a kwadrat to się równa 225 razy 64 plus a kwadrat. 289a kwadrat to się równa 225 razy 64 liczymy. 14 400 plus 225a kwadrat. Odejmujemy stronami tą liczbę. Po lewej stronie równania otrzymamy 64a kwadrat. Po prawej stronie 14 400. A tak z ciekawości sprawdzę, czy tą liczbę możemy podzielić przez 64. No pięknie jest, czyli a kwadrat to się równa 225, ponieważ podzieliłem to górne równanie obustronnie przez 64. Teraz pierwiastkuję obustronnie. Otrzymujemy wartość bezwzględną z a. Dlaczego? A wszystko bierze się z tej własności. Jeśli pod pierwiastkiem kwadratowym znajdziesz wyrażenie podniesione do kwadratu, to zawsze opuszczasz potęgę i pierwiastek, zapisując wyrażenie pod wartością bezwzględną. Czym jest a? A to jest długość odcinka. Odcinek jest zawsze liczbą dodatnią, więc opuszczam wartość bezwzględną bez zmiany znaków i już mam długość odcinka A, natomiast chcemy policzyć długość ramienia, długości ramion trójkąta, więc zapiszmy, że długość, a może tutaj odcinek AC ma tą samą długość co odcinek BC, to znaczy 2 razy A, a więc 2 razy 15 to się równa 30. No i to jest ta pierwsza część rozwiązania. Tutaj mamy odpowiedź.